Jeżeli chodzi o temat przeciążenia takiego psychicznego w wyniku no właśnie bardzo intensywnej pracy, najczęściej mam do czynienia z przedsiębiorcami, osobami związanymi z branżą medyczną, czyli to są właśnie najczęściej lekarze, też branża I T jest bardzo jakby obciążona i narażona, bo tam właśnie tego, jakby w, każdy, w każdym z tych trzech obszarów to, co jest bardzo charakterystyczne, to nienormowany czas pracy, albo że ta praca wymyka się spoza takich ram ósma, piętnasta czy szesnasta, tylko te osoby mówią o tym, że no właśnie cały czas jest czy myślenie o firmie, czy myślenie o pacjentach i załatwianie czegoś zdalnie, czy informatycy, informatycy ogólnie branża I T, odpisywanie na maile i bo się coś komuś wykrzaczyło i ja teraz muszę to szybko posklejać. Więc to obciążenie w wielu takich zawodach po prostu jest obecne i często nie wiedzą tego osoby spoza tych branż. Mają poczucie, że to jest lekkie, łatwe i przyjemne i że tylko spija się śmietankę najczęściej. Natomiast tak nie jest. I ja jako przedsiębiorca i kilkanaście osób zatrudniałam w swoim życiu i pochodzę z rodziny przedsiębiorców i mam męża przedsiębiorcę, także jestem od zawsze i na co dzień jakby z, z tymi obciążeniami. Poza tym no, wiemy wszyscy, jak wygląda praca w Polsce, jak wygląda prowadzenie przedsiębiorstwa czy firmy w Polsce. Jest to po prostu obiektywnie trudne. I jeżeli wiemy o tym, że to jest trudne, a myślę, że to jest ważne, żeby to wybrzmiewało, że to nie jest od po prostu trochę obciążenia, a reszta to już sama przyjemność, tylko że jest to wymagające czasu, energii, siły i poświęcenia czasami jakichś innych obszarów na rzecz dobrze prosperującego swojego życia zawodowego, to nadal nie ulega wątpliwości, że dopóki nie zapanuje jakaś względna równowaga pomiędzy życiem osobistym a tym zawodowym, to człowiek będzie nieszczęśliwy. Pięknie brzmi, prawda? Równowaga, work-life balance, tak? Teraz takie modne określenie. I deklaratywnie ludzie powiedzą, tak, tak, ja wiem, że tak powinno być. Tak, że ludzie to wiedzą, że powinni mieć taką równowagę. Natomiast to, co będzie psychologa najbardziej interesowało, to dlaczego nie są tego w stanie wcielić w życie. I tu psycholog może bardzo pomóc. Tak? Czyli z tego momentu, w którym pacjent jest i nie jest szczęśliwy, a chciałby się znaleźć w drugim miejscu, bo tam on widzi, że może, może to szczęście osiągnąć, ale jest coś pomiędzy tymi punktami, coś, czego on nie jest w stanie przebrnąć sam. Tak? Nawet się stara, czy jakby ma takie wyrzuty sumienia, że nie jest w stanie no właśnie cieszyć się, czy być z tą rodziną. Od tego jest psycholog i umiemy to zrobić.